Oficer armii i jego żona poszli do hotelu, żeby coś zjeść. Kierowniczka hotelu ich zatrzymała i zapytała: dokąd się wybieracie? Oficer odpowiedział: na obiad. Kierowniczka powiedziała: osoby takie jak wy nie mają wstępu. Proszę, odejdźcie. Wtedy żona zapytała: co ma pani na myśli, mówiąc osoby takie jak my? Kierowniczka odpowiedziała: oficerowie armii, którzy przychodzą jeść za darmo. Proszę, wyjdźcie. Oficer powiedział: nie przyszliśmy jeść za darmo, zapłacimy. Wtedy żona dodała: jesteśmy waszymi klientami, nie może nas pani tak traktować. Kierowniczka odpowiedziała: a teraz tacy jak wy będą nas uczyć, jak mamy mówić? W tym momencie przyszedł bogaty klient. Kierowniczka pomyślała: od tego klienta dostanę lepszy napiwek. Powitała go i powiedziała: proszę wejść, zaraz przygotuję stolik. I poszła to zrobić. Para zaczęła wracać do domu, ale nagle zatrzymał ich kelner i powiedział: proszę państwa, zapraszam. Stolik już został przygotowany. Oficer odpowiedział: ale kierowniczka nie pozwoliła nam wejść i kazała odejść. Kelner odpowiedział: kto was tak potraktował, proszę pana? Jest pan oficerem armii. Jesteście dumą i siłą naszego narodu. Proszę za mną. Kelner zaprowadził ich do środka, przygotował stolik i przyjął zamówienie. Oficer przeczytał menu, zamówił dla siebie i żony, a jedzenie szybko zostało podane. W międzyczasie bogaty klient poprosił o rachunek. Kierowniczka szybko go przyniosła, a klient powiedział: jedzenie nie było dobre. Kierowniczka odpowiedziała: przykro mi, proszę pana. Klient wyszedł, zostawiając pieniądze na stole. Gdy kierowniczka je policzyła, powiedziała: tylko $500 i ani centa napiwku. Później kelner przyniósł rachunek oficerowi. Oficer zapłacił i dał kelnerowi dodatkowe $500. Kelner zapytał: a to za co? Oficer odpowiedział: to napiwek za bardzo dobrą obsługę. Widząc to, kierowniczka pomyślała: on daje $500 napiwku staremu kelnerowi? Szybko podeszła, zabrała rachunek i napiwek i powiedziała: ty odejdź, ja się tym zajmę. W tym momencie weszła właścicielka hotelu i ją zatrzymała. Zapytała: co tu się dzieje? Gonisz za napiwkami, a kiedy oni przyszli, co im powiedziałaś? Kierowniczka odpowiedziała: nic im nie powiedziałam. Właścicielka odpowiedziała: nie kłam, słyszałam wszystko z zewnątrz. Dziewczyna powiedziała: przepraszam pani, ale przynajmniej dobrze ich obsłużyłam w środku. Właścicielka odpowiedziała: dobrze obsłużyłaś? Widziałam wszystko. Oficer armii chroni nasz kraj, a ty tak go potraktowałaś. Powinnaś się wstydzić. Potem zwróciła się do kelnera i powiedziała: od dziś ty będziesz kierownikiem, a ta dziewczyna zostanie kelnerką. Obecna kierowniczka powiedziała: pani, jak mam być kelnerką? Właścicielka odpowiedziała: za takie zachowanie powinnam cię zwolnić, ale daję ci jeszcze jedną szansę. Teraz idź i wykonuj swoją pracę.